Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
Cześć siemano, witam wszystkich. Dzisiaj z Piotrem znajduję się nad zalewem P Z W. Jest to bardzo płytka woda, dosyć spory zbiornik, ale bardzo płytki. W zeszłym roku zostały tutaj odłowione, myślę, że większość, większość ryb, bo był bardzo niski poziom wody i w obawie o te ryby zostały one wyłowione i przewiezione do innych zbiorników. Więc myślę, że coś jeszcze tutaj zostało i na to dzisiaj zapolujemy. Piotrek chodzi ze spinningiem w koło zalewu, a ja dzisiaj z feederkiem. Zobaczymy, może coś tam na białoryb, jakiś białoryb się uda złowić. Mam robaczki zanętę, pokażę wam, jak ją przygotowałem w domu. Znowu ze składników, które można kupić w sklepie. Miejmy nadzieję, że coś uda się złowić, no i próbujemy. Jest to łowisko no kill, trzeba wszystkie ryby wypuszczać. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze z tych odłowów zostało. No to lecimy z filmem. A teraz przygotujemy sobie zanętę do jutrzejszego łowienia. Będziemy łowili na zalewie. Spodziewam się, że będą tam brały karaśki. Nigdy tam nie wędkowałem, ale tak z różnych forów wyczytałem, że tam dominują karaśki, więc tak się nastawię. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Będziemy robić zanętę dzisiaj pod karaśki. A jakie będą efekty, to sami zobaczycie. Do wykonania naszej zanęty będziemy potrzebowali yy, mąkę, mąkę yy, kukurydzianą, bułkę tartą, chleb tostowy, aromat waniliowy. Jego sobie dolejemy do spryskiwacza i jutro nad wodą sobie wymieszam z zanętą, żeby był ten posmak wanilii, bo wiem z doświadczenia, że karaśki kochają wanilię, kochają zapach i smak wanilii, więc właśnie sobie jutro spryskamy dla smaku. No i ziemię. Ziemia to jest ziemia z kretowiska, z mojego ogrodu. Ona jest już fajna, sucha. Sobie rozsypałem ją na ogrodzie, poczekałem aż wyschnie. Nie kupuję ziemi. Myślę, że to jak ktoś ma ogródek, to nie, nie potrzeba. No a reszt, a dowilżymy sobie zanętę jutro nad wodą. A dzisiaj sobie zmieszamy. Przesiejemy przez sito, żeby się dobrze wymieszało. Żadnej wody nic nie dodajemy. Zostawiamy tak do jutra, a jutro dodamy sobie jeszcze robaczków, tej wanilii i będziemy łowić. No to lecimy. <clears throat> Bierzemy sobie szklaneczkę. W takich warunkach domowych nagrywam, więc mam szklaneczkę pod ręką. Weźmiemy sobie pięć pełnych szklanek ziemi, wsypiemy. Weźmiemy sobie teraz mąkę kukurydzianą, jej wsypiemy trzy szklanki.
To też tak wszystko na oko, trochę się wsypie więcej, to nic się nie stanie. Trzy szklaneczki bułki tartej. Będzie troszeczkę więcej zanęty w stosunku do ziemi. Już myślę, że się robi coraz cieplej. Wiadomo, ryba jeszcze tak nie żeruje jak powinna, ale podam i tak sobie przetestujemy, czy to przyniesie efekty. Troszeczkę więcej zanęty. Mamy wsypane trzy szklaneczki bułki tartej, trzy szklaneczki mąki i pięć szklaneczek ziemi. Teraz sobie weźmiemy nasz chleb tostowy i przetrę go trochę przez sito, żeby były drobniejsze frakcje. Też mogę powiedzieć, że często łowię karaśki na chleb. Często łowię karaśki na ciasto z chleba. Nawet zdarza mi się i to dosyć często dodawać wanilii. Sprawdza mi się to. Więc myślę, że jak tak sobie porozdrabniam na tym sicie, niech są troszeczkę grubsze frakcje, nic się nie stanie. A wiem, że karaśki kochają pieczywo i kochają słodkie. Więc sobie rozdrobnimy. Tak. Później posprzątam, bo mnie narzeczona zabije. No nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale karaśki kochają trzy rzeczy. Kukurydzę, robaki, no i słodkie. Często, często łowię na kanapkę tak zwaną, kukurydzę z robakami, czy same robaki, czy ciasto, tak jak teraz dodaję, czy kukurydzę. Ale kochają najbardziej robaczki, kukurydzę i słodkie. No pieczywo też bym powiedział, ale to też zależy od łowiska. Też często łowię na niektórych wodach tylko na ciasto karasie. Wam pokażę. Ładnie zmielone na wierzchu. Wymieszamy. Przesiejemy przez sito, wam zaraz pokażę. No, powiem wam, fajnie pachnie. Mhm. A jeszcze dodamy tej wanilii, to super będzie całkiem. Są te grubsze frakcje. Dodamy jeszcze robaczków, wiadomo, nad wodą. Gdzieś na to z dwie paczki pinki. Więcej mi się nie trzeba. Zobaczcie, jaki kolor piękny. Taki brudny piasek, bym powiedział. Dobrze, wymieszamy. Jeszcze sobie ją raz przesieję przez sito.
Myślę, że będzie się świetnie kleiła. Tam jest jasne dno dosyć, więc aż tak się nie będzie odróżniała na, na dnie i też myślę, że te ryby nie będą się tak bały tam wejść w tą zanętę. Ale czy coś połapiemy, to zobaczymy. No, zobaczcie sobie sami, to jest nasza zanęta. Ona jest w rzeczywistości troszkę ciemniejsza, delikatniej niż na filmie, no ale tak, tak kamera odbiera światło. Te grubsze frakcje, co widzicie, to jest to pieczywo nasze. Zobaczcie sobie. Tutaj moje stanowisko. Jestem już rozstawiony. Wędeczka, półeczka, zanęta. To jest zalew. Tam jeszcze za cypel. Tam macie cypel, jeszcze się kawałek ciągnie. Dosyć spory zbiornik, ale bardzo płytki. W okresach letnich jest tutaj bardzo mało wody. Tutaj mamy pas trzcin, a Piotrek jest centralnie, tak jak środek kamery, z drugiej strony. Nie wiem, czy go będzie widać. W sumie nie wędkowaliśmy tutaj, bo dwa razy ze spinningiem za okoniami, ale tak na białoryb czy coś to nie. Miejmy nadzieję, że coś uda się złowić. O, mamy rybkę. Udało się nagrać chwilę zacięcia. Coś tam mamy na kijku. Nic dużego, ale jest. Już fajnie. Ile siedzę? pięć minut nawet nie. O, połakomiła się na naszą przynętę. Na pineczkę dzisiaj łowię. Mała płoteczka. To jest blisko Leszna. W Rydzynie dokładnie ten zalew. Mogę powiedzieć, ogólnie nie lubię mówić, gdzie łowię, bo są dzikie miejsca naprawdę, gdzie nie ma wędkarzy i gdzie jest ryba, a trochę się boję, że będziecie mnie później obwijać, obwiniać w komentarzach, że przeze mnie tam nie ma ryb, że ktoś tam łowi, a tutaj mogę powiedzieć, bo i tak jest no kill, więc jak ktoś będzie kusował, to jego sprawa. Jest, mamy rybkę. Nieduża. Trochę lepsza płotka. Liczę na karasie, bo taki był cel tej zanęty, ale jeszcze jak dzisiaj się nie uda, to połapiemy na, na zbiornikach, gdzie jest dużo karasi. To jest fajna, fajna domowa zanęta, ale fajnie mi się sprawdzała zawsze na karasie. Płotki jak wejdą, to też super.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
Mamy kolejną rybkę.
You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love.
Też nieduża, ale fajna zabawa. Bardzo agresywnie biorą dzisiaj, więc można się już pobawić. Znowu płoteczka, ta, o, ta już fajna, ale gruba. Ale piękna. A jaka gruba. Szkoda ją męczyć. Ładna, ale zobaczcie, jaka gruba. Super rybka. Mówili, że nie ma ryb i wody. A woda jeszcze jest. W zeszłym roku była taka tragedia ponoć. Strasznie mało wody. Musieli wyłowić tą rybę. Tu było masa ryby. Podobno tutaj dało się świetnie połapać. Jakieś zawody to tu były takie wyniki, że... No bo było łowiskiem no kill. Akurat tak do zabawy fajnie. Sam nie łowiłem, ale słyszałem, że naprawdę można było połapać. No zrobili ten odłów, to wiadomo, że będzie dużo mniej tej ryby, bo wszystkiego nie wyłowią. Ale większość na pewno. A było do, dosyć sporo. Najwięcej było się karasiek. Zaciąłem właśnie rybkę. Tyle co skończyłem gadać do kamery. Wyłączyłem kamerę. Chciałem nagrać brania, ale nic nie było. <laughs> I akurat jak wyłączyłem to, to branie. Walczę troszkę inaczej. Miejmy nadzieję, że inny gatunek. No, mamy kolejną płoteczkę i wypuszczamy rybkę. Nie wiem, czy piąta, czy szósta już. Chyba, chyba szósta. O, była dłuższa przerwa w braniach. Nie wiem, czym spowodowana. Chwil, no, z dwadzieścia minut myślę, dobre siedziałem bez brania, bez dotknięcia. Ale w końcu coś mamy. Kolejna płotka.
I do wody. W międzyczasie dotarł kolega Daniel, pozdrawiam serdecznie. On też ze spinningiem idzie gdzieś tam do Piotrka, w Piotrka stronę. I będą próbować. Piotrek tam słyszałem, dwa okonki jakieś wyciągnął. Taka ta pogoda zdradliwa. Niby ciepło, niby zimno. Raz się trzeba ubrać, raz się trzeba rozebrać. Jedni chodzą w kurtkach, jedni na krótko. Nikt nie wie, jak się ubrać. Taka pogoda. Kolejna rybka. Chyba znowu podeszły. O! Gatunek nam się zmienił. Krasnopiórka. Krasnopiórka. I do wody. Daniel! Coś fajniejszego! Coś fajniejszego! Chyba karaś ładny. Karaś ładny. Poradzę chyba. Mam taki delikatny haczyk, że muszę go trochę zmęczyć. Nie chcę na hama, bo szkoda. Ładny. Oj, oj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dzięki.
<laughs> Szczęśliwy łowca. Dzięki, Daniel. Dobrze cię zawołałem, ale ładny. Cie. Piękna ryba. Jednak ta zanęta na te karasie, mówiłem, mówiłem. No, to lecimy wypuścić. No to już koniec tego filmu. Udało mi się dzisiaj złowić pięknego karasia, kilka płotek i wzdręgę. Dzień jak najbardziej na plus. Myślę, że zanęta się sprawdziła. Super dzionek. Fajnie było tak posiedzieć. Krótko, bo krótko, ale zawsze fajnie. Chłopaki tam jakieś okonki połapali. Jeszcze łowią, ja już się powoli zwijam, pozanoszę do auta. No i kończymy. Kończymy ten dzień. A wy zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. No i połamania.